O ja pierdolę.
Siemaneczko, z tej strony Cypher, ze mną jest X G T A L S.
Siemaneczko, ludzie.
Witamy was w trzecim odcinku.
W szóstym!
Dziś...
W szóstym, <laughs> kurwa, szóstym.
No, w szóstym, <laughs> tak. Nie, w trzecim, ponieważ trzy odcinki się nie nagrały, dobra. Nie będę wchodził dalej w temat. To tak, kupiliśmy sobie nowe maszynki. Tutaj zaraz zobaczycie, jest to przyczepka z big bagami. I oto chwytak ten. Tutaj jest też i Ursus dziewięćset trzydzieści cztery.
Cypher. Boże, ale się usrał po tych faworkach.
<laughs> Dobra, ty jedź pod tego. Jedź tym Zetorem i przyjdziesz po siewnik.
Ej, dobra.
Zetorem!
Dlaczego ja tym?
Z przyczepą. Po...
O, sorry. <laughs> Wcisłem się.
Hmm, wcisłem się. <laughs>
<laughs> A ty wcisłeś, kurde?
Ja wcisłem, wcisłem. <laughs> Dobra.
Ty, a ten mój początek, co powiedziałem, to nagrałeś?
No jak?
O kurde.
<laughs>
Ale będzie początek zajebisty.
Dobra, mamy pięć tysięcy, ale niestety jest, mamy dług. czternaście tysięcy ponad, bo wzięliśmy dwadzieścia tysięcy kredytu, żeby kupić sprzęt. No ale niestety tak trzeba. I jeszcze w następnym odcinku będziemy znowu brać kredyt, bo musimy kupić rozsiewacz i nawóz. Także będzie się działo. I powiem...
Cypher zbankrutuje, zabiorą mu ziemię i będzie koniec sezonu trzeciego. <laughs>
<laughs> Tak, komornik wbije i tyle będzie, <laughs> i tyle widzieli. Kogut włącz, kurwa!
O chuj.
I nie włączył, no chuj, kurwa.
Jak nie włączyłem?
No nie włączyłeś.
Włączyłem.
No gdzie, kurwa?
Nie widzisz?
Nie.
Poczekaj. Yy, a teraz?
Też nie.
Teraz?
Nie.
O chuj.
Kurwa, po kamieniach przejadę. Czekaj, ja zrobię jakiś pasek, to postawisz na tym.
Aha, dobra, dobra, dobra.
Mm. Poszli. Dobra, tak na początek. Pozdrowienia dla wszystkich. Od wszystkich. <laughs>
<laughs>
Nie, tak, tak naprawdę to pozdrowienia lecą do mister Kamil D. Kolejno Paweł dwanaście trzydzieści cztery. I pozostałe tam y, Tomasz dalej wspomni, bo ja tam ludzi nie znam. <laughs>
Żalko pięć siedem pięć. O ile dobrze pamiętam.
Czupa czups.
Chupa Chups. O, chyba nie ogląda nas.
Aż.
I kogo tu jeszcze?
Nie wiem, jakiś Kuba jeden, Kuba dwa.
A, Kuba, no Kuba jeden, Kuba tak.
<laughs> Nie znam ludzi, ale też pozdrawiam. Dobra, to jest, są pozdrowienia.
Kuben.
To teraz tak na początek, żeby rozluźnić atmosferę, jebniemy sobie suchara. Yy... Co mówi informatyk, jak dostaje na urodziny pendrive'a?
Dzięki za pamięć.
Dzięki za pamięć. <laughs>
<laughs>
Dobra, kolejny suchar będzie później. Ty, ty, ty. A my co? A my siejemy.
Nagrywa się?
No jo.
<laughs> Pochwal się, Cypher, pochwal się.
No co się będę chwalił, że trzy odcinki by się nagrało, kurwa.
<laughs> Marnuję mój cenny czas. No ale to szczegół. <laughs>
Dobra, nie było pytania. Czekaj tam jeszcze dojadę do końca, to wtedy pojedziesz. Dzięki, że zaczekałeś!
No to dobrze wyszło, to chcesz.
No kurwa, właśnie <laughs> widzę jakie kurwa zygzaki.
Nie pierdol.
Mm. Pum.
Nie straj żarem, bo to grozi pożarem.
A. Kurwa, widzę, Rymus się znalazł.
O kurde, sorry. <laughs>
<laughs> Co ty odjebałeś?
Nie podniosłem.
Co ty kurwa, na tamtą stronę jedziesz?
A, bo to tak do dupy nie będziemy się tak mijać.
No dobra. Jak sobie zycys.
Zaraz się zamienimy, tak w połowie filmu zamienimy się traktorami, żeby nie przynudzać.
Mm. Tu, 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 tu.
Ja sobie myślę i myślę. Wiesz?
Jo, ale co?
Czy ten, czy ten <laughs> odcinek też nam wyjdzie?
Nie no kurwa, jak to się mówi, to trzech razy sztuka.
Kurde, byłoby sześć odcinków, ci powiem, wiesz?
No dobra, już mnie nie dopierdalaj.
<laughs> Marnowałeś mój cenny czas. Należy się podwójna wypłata.
Co ty chcesz, ale za to były polew.
No pole było, to z tego jak nie było, jak nie jest nagrane.
<laughs> Tomasz prawie kurwa biurko rozjebał z tego śmiechu.
<laughs> Takie coś.
A ja prawie komputer rozjebałem z tego wkurwienia. <laughs>
<laughs> Oj kurde. Ale taki był zajebisty koniec i się nie nagrało, nie?
No. O! Koniec, a propos końca, skończyło mi się. <laughs>
<laughs> Mi też prawie, trzynaście procent. Dawaj, ja ładuję, była umowa.
O kurwa. To ja mam tak czekać na ciebie?
Ja mam pięć procent, no co ty kurde.
No a ja już kurwa dawno mam zero.
dwa procent, jadę.
Ta, odczepiłeś chociaż je.
Odczepiłem, odczepiłem.
Na pewno.
Tak.
Mhm.
Ja to nie ty, Cypher.
Co, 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 co kurwa ja?
<laughs>
Przecież ja odczepiałem.
Tak, tylko ktoś nie wcisnął magicznego guzika.
Dobra, to to co innego.
<laughs>
<laughs> To inna bajka. No nie szturchaj kurwa.
O, teraz to zrobię.
Kurwa, co ty odpierdalasz?
Za dużo tego twojego wina.
Opuść.
No to podnieś.
Fuck! Dobra, ja się na chwilę rozłączę, bo mam telefon. A co?
Dobra, nic. Walę parę tekstów tam takich o tobie.
Tak, kurwa, że robiłem faworki i się osrałem.
Że... <laughs> Tak.
Nie bądź kurwa taki mądry, tylko się sam obróć i zobaczymy. <laughs>
Ja nie, ja nie mam takiej potrzeby, żeby się obrażać.
Nie, kurwa.
<laughs> Aj kurde.
Sorki, że mi nie było, ale musiałem telefon odebrać niespodziewanie.
No, laski dzwonili, żeśmy tutaj gadali, nie?
No.
Że się palą, ale ty nie możesz odebrać, nie możesz teraz wyjechać. I im...
Jest robota w polu, kurwa.
Tak jest, i, i im dogodzić, bo nagrywasz, nie?
<laughs> No ja, kurwa.
<laughs>
Dobra, za to, że mnie nie było, to jebnę sobie sucharka. Yy, dlaczego komputer się nie schyla? Bo boi się, że mu dysk wypadnie. <laughs>
Miałem ja odpowiedzieć, ale nic nie mówiłeś.
No, to trzeba było gadać, wcześniej odpowiedziałeś.
Wcześniej razem odpowiedzieliśmy.
A chuj wie, kto tam już prędzej powiedział.
Prędzej ja, ty drugi.
No i chuj. <laughs> Ni chuj! <laughs> O kurwa.
Co, znowu coś?
Nie, a co?
Już myślałem, że znowu się nagrało.
<laughs>
Ty mnie lepiej nie wkurwiaj.
Lepiej zobacz, kurde.
Nie, nagrywa się, nagrywa. Spokojnie, wszystko pod kontrolą, chyba.
No, o, o właśnie, dobrze powiedziałem.
Ile tam masz?
dwadzieścia jeden.
Kurwa. Ja mam czterdzieści siedem. Rolnik, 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 na ciągniku rolnik. Nie, kurwa.
Zesrał się po faworkach.
<laughs> Nie, czekaj, jak to inaczej było. Ja nie chcę przypomnę.
<coughs> O ja.
A. Rolnik, rolnik, rolnik. Na ciągniku rolnik, a w ciągniku rolnik worek ma. W tym worku są buraki. I choć chce rolnik wszaki, nie może, bo w mieście buraków skup już trwa.
A,
<laughs> Co?
to śpiewasz. To śpiewasz. O, Błażej napisał.
Ech, trochę powiało, kurwa.
Ten mój.
<laughs>
Łoden.
Jak, jak ładujesz, to ja podjadę tam do ciebie.
Dobra, dobra, dobra. No, była umowa, że ja ładuję, nie?
Mm, to ja już tu dokończę akurat. Stygnie mi? Ej, dobra, coś teraz inaczej. Mm. Jechał rolnik drogą polną koło chaty supierdolną. Szybko żonka przeleciała i z ciągnika chuja zdjęła. <laughs>
O ja.
Dobra, kurwa. Jadę napełnić.
A, a znasz przeróbkę wożenia słomy?
Czego?
Wożenia słomy.
Nie.
Przeróbkę. Wyślę ci później na YouTubie filmik. Tylko człowieku od razu iść na kibel.
<laughs>
Bo, bo się zleje ze śmiechu. Masz laptopa czy masz stacjonarkę?
I to i to mam.
To weź laptopa i idź z nim na kibel.
<laughs>
<laughs>
Weź tam nasyp mi, kurwa, później sobie dosypiesz, bo ja to wiesz.
No wiem, właśnie, właśnie tak, tak myślę zrobić.
No! Zajebał!
<laughs> Nic nie widać.
Tylko po lewo się patrz jak sypiesz, bo ten, nieraz tak jest, że wysypiesz na ziemię, nie?
Mhm.
Na lewo się patrzy, się ten przybywa. No syp.
Przybywa, nie?
Mm. Mm.
Ti, ti, ri, ti. Aha, tam miałem i dokończyć. Kurwa się bardziej najeżdżę po tym polu niż zasieję, kurwa.
A widzisz.
Ta, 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 ta.
Sra-ra-ra-ra-ra-ra-ra-ra.
No dobra, Tomasz, ja coś tutaj rozbawiłem, teraz twoja kulej.
Ja nie mam co rozbawiać.
Będzie śmichu.
Ja, ja jestem smutny chłopak.
<laughs> Smutny chłopak, kurwa. Dobra, coś miałem mówić, jakiś kawał czy coś, nie, nie, nie.
Czekaj, czekaj, może to co ty mówiłeś. Eee, z czym Putin je gofry, ta?
A to mój tekst!
No, no powiedz, no.
No dobra, no to jeszcze raz.
Z czym Putin je gofry?
Screamem! <laughs>
<laughs> A ja.
Screamem. Tara-ta-ta.
O, Cypher.
No.
<laughs> No to i co?
<laughs> Wiedziałem, że to chcesz powiedzieć. Wiedziałem!
Kurde, no ty pieruję, jasny. <laughs> Jeszcze się złapiemy, zobaczysz.
<laughs> No no. Tak się mówi.
<laughs>
<laughs> O kurwa.
Właśnie tak czułem, bo mówię chwila zastanowienia, oho, mówię, tropnął się, nie?
<laughs> Mnie tak łatwo nie podejdziesz.
<laughs> Kurde, no. <laughs>
To jest mój tekst, także wiesz.
Tak, tak.
Ja go wymyśliłem. <laughs> A to było dobre wtedy, pamiętam pierwszy raz. <laughs> Jeszcze Kamil się pamiętam wkurwił na to. <laughs> Ale były jaja przynajmniej.
No, były, były.
A propos Kamil, jeżeli oglądasz, czekamy na Fun Moments V dwa. <laughs> Znaczy V dwa, część drugą, bo to nie jest mod. <laughs>
<laughs>
Tylko film. Film.
Eee, co by tu powiedzieć? Mm, mm, mm. pięćdziesiąt jeden procent.
Nie, ja mam dwadzieścia osiem. Mhm. Nastała cisza.
No nastała, nastała, nie?
Mhm. Pepere, kurwa, tutaj nie da rady inaczej jak wjechać w to, kurwa. No dawaj jakiegoś teksta, ja już jebłem parę tekstów, teraz twoja kolej.
Nie wiem jakie.
Myśl, myśl. Ja nawet już śpiewałem. <laughs>
Tak.
Mhm.
<laughs>
Bara, bara, bara. Mhm. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. A Boże, Boże, Bożenko, jak mogłaś to robić z cyganem? O Boże, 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 Bożenko, w czym jestem od niego gorszy? I Jezu, Jezu, Jezus Maria.
siedem procent podjedziesz i dosypiesz.
No, ja jeszcze do siebie muszę dosypać.
Do siebie?
Ty, ty, no. Teraz ty napełniasz worki.
Ja?
No. Znaczy w sensie na chacie, nie?
A.
I tak jeszcze trzeba będzie kupić kurwa nawóz i rozsiewacz, o ja pierdolę. Chociaż nawóz to tak szybko nie schodzi. Chociaż powinien.
Nawóz to schodzi, schodzi też.
No znaczy, ci powiem, jeżeli można ustawić ilość tego, to wtedy jest zajebiście, to wtedy kurwa elegancko. A w tym można ustawiać czy nie? Można chyba. Czy to szerokość się ustawiało?
Eee, szerokość.
A, kurwa.
Ale jakiś szerokość, taki rozrzut chyba, bo to jednocześnie chyba idzie więcej, wiesz?
No tak, ale lepsze, żeby był mniejszy rozrzut, a więcej się żarło. Dobra, wio.
Podjeźdź tam.
Dobra, ludzie. Podsumowywując, kupiliśmy nowy sprzęcik.
Kurde, słyszę ten tekst już trzeci raz. <laughs>
<laughs> A ja już trzeci raz go mówię. <laughs>
A ja.
No, troszeczkę sobie pożartowaliśmy, troszeczkę pośpiewaliśmy. Znaczy, kto pośpiewa, ten pośpiewa. <laughs> No i a propos siania, to skończymy to poza odcineczkiem.
<laughs>
W następnym odcineczku kupimy rozsiewacz i nawóz i będziemy siać.
Pod rzepak.
Co, no nawóz pod rzepak, no pod rzepak. Także dwa pola trzeba będzie rozsiać, ale rozsiewanie to szybko, bo to jest duży rozmach, także tylko pyk, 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 pyk i już. Dobra, także ściemaneczko!
Siemaneczko, cześć, cześć.